Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie w kolejnym vlogasku. Mam takie postanowionko, że będę nagrywała, starała się nagrywać vlogi codziennie i po prostu dokumentować sobie swoje nudne póki co życie. Ale wczoraj, słuchajcie, robiliśmy mega ekscytującą rzecz, która ukaże się w październiku dopiero na kanale, ale to jest takie exciting, my darling, oh my god. Szok. No ale w każdym razie wczoraj w ogóle nie mogłam spać oczywiście. Ja po prostu od kiedy jestem jakby bezrobotna, to mam problemy ze snem. E, nie wiedzieć dlaczego. Mm, ale słuchajcie, wymyśliłam sobie po prostu taką świetną wycieczkę, że normalnie nie mogę się doczekać, kiedy pójdę do roboty i odłożę <laughs> sobie, odłożę sobie, no tak będę potrzebowała pewnie z trzy klocka na tą wycieczkę, bo taka dosyć Um, bardzo intensywna ta wycieczka, yy, intensywna wycieczka, yy, ale muszę oczywiście, oczywiście, o ile znajdę jakiegoś kompana, <coughs> przepraszam, na wyjazd, bo yy, sama to tak trochę słabo, a Bartek na pewno nie będzie ze mną chciał jechać, ale wycieczka jest mega, po prostu uuu, jakby doszła do skutku, to wtedy Wam powiem, bo wymyśliłam sobie coś po prostu genialnego. Znaczy, ja myślę, że to jest genialne. Nie wiem, jak tam e, mój współtowarzysz, który będzie <laughs> chciał ze mną jechać, będzie chciała, chciał, chciała jechać, to, to zobaczymy. W każdym razie teraz, słuchajcie, jadę do y, tego, na pocztę złożyć papiery na ten, znaczy złożyć papiery na pocztę nie, tylko wysłać po prostu, y, że tak powiem. Y, ale powiem Wam szczerze, że mam złe przeczucia co do tego. No ale to zobaczymy, nie ma co gdybać. Będzie co będzie. No, zobaczymy. Także jedziemy na pocztę. Słuchajcie, teraz będzie chwila na żalenie się. Słuchajcie, wróciłam właśnie z miasta i wyobraźcie sobie, że no zeszło mi dosyć długo, ale jak już mówię, a dobra, jak już jestem na mieście, to idę na lumpy. W naszym mieście powstały dwa nowe lumpeksy i powiem Wam szczerze, że idea lumpeksu chyba jest tym osobom bardzo nieznana. Z tego względu, <laughs> moi drodzy, że rzeczy tam są tak strasznie drogie, że ja byłam przerażona, jak zobaczyłam te ceny. Słuchajcie, no to naprawdę idea lumpeksu chyba wymiera. Ja nie wiem, czemu ludzie po prostu mm, biorą takie drogie rzeczy. Y, Teraz wam pokażę, co będę pić. Tu jest moja herbatka w kubku z Harrym Potterem. Kupiłam go w Biedronce w tamtym roku bodajże. To jest coś, kiedyś Wam pokazywałam już, Mizu Mate Mango Zero Sugar. Bardzo dobre to jest, naprawdę jest bardzo dobre i to ma bardzo mało kalorii, bo tylko cztery w stu mililitrach znaczy się. E, tak, dobrze pamiętam? Poczekajcie, jeszcze spojrzę. Tak, przepraszam bardzo, w stu mililitrach ma jedną kalorię. Nie wiem, czy to zobaczycie, może, może, może nie zobaczycie. No i tu mam, słuchajcie, siemię, które będę właśnie teraz spożywać. A zaraz biorę się za sprzątanie, bo tutaj już pomyłam naczynka. Proszę bardzo, naczynka są pomyte. I będę teraz tutaj sprzątać. Pranie, nie wiem, czy słyszycie, robi się także intensywnie. Okej, czas, słuchajcie, na sprzątanko. Y, tutaj jeszcze są co prawda jakieś naczynka, bo jak zjadłam te moje e, siemię, ale e, nie będzie tego jadła, e, myła teraz. Umyję sobie później, jak wypiję herbatę. A teraz przechodzimy do mycia blatu. Biorę tę pastę, która według mnie jest trochę przereklamowana, ale to jest moje zdanie. I tu mam drugą gąbkę do czyszczenia właśnie. I patrzcie. Widzicie, bo tutaj mam takie różne rzeczy, które dzieją się, wiecie, od herbaty i tak dalej. O, tu lepiej widać. To jest wokół właśnie zlewu i to właśnie będę czyścić. Właśnie mi się wydaje, że tą pastą to to nie pójdzie. I tu będzie musiała wlecieć magiczna gąbka, bo magiczna gąbka daje dużo lepszy efekt niż ta pasta. Także nie trzeba, nie można wierzyć naprawdę wszystkiemu, co polecają na YouTubie, bo Primero, magiczna gąbka jest niezastąpiona, naprawdę. To jest gówno. Ja naprawdę nie rozumiem zachwytu nad tą pastą. Ona u mnie nie działa. Naprawdę. Albo ja po prostu nie potrafię czyścić. Nie wiem, dla mnie akurat ta pasta to jest badziewie. Nawet do czyszczenia butów się nie za bardzo daje.
Rozpuszczam białą czekoladę. A dlaczego rozpuszczam białą czekoladę? Bo słuchajcie, dwa dni temu, o nie zobaczycie, tutaj zrobiłam pierniczki. To są pierniczki, które są w kształcie ducha, w kształcie kota, w kształcie nietoperza, w kształcie czarownicy, yy, czarownicy, yy, kapelusza czarownicy. Także widzicie, to są takie halloweenowe pierniczki, e, które po prostu trzeba troszeczkę oblukrować. Znaczy oblukrować, no po prostu jakimś e, tym. Zobaczcie, jak cukier puder e, rozpuściłam, to tutaj jest pomarańczowy i to jaki nie? A tam po prostu przy tej czekoladzie, bo ta czekolada nie była taka czysto biała, no to wiecie, to może dlatego nie chciało, nie mam pojęcia, muszę rozdrobnić tutaj to. Ale tutaj to jest pomarańcz, tak, tak. To jest dopiero scary koteł, zobaczcie, krwawiący, idealny na Halloween. Ej, ale dynka wygląda jak dynka tutaj, zobaczcie. No dobra, no ja nie jestem mistrzem dekoracji, tu mi oczywiście dynia wpadła cała, ale dynka ta zajebista wyszła. Ta wyszła świetna. Słuchajcie, dla mnie to jest najlepszy obiad na świecie. Żaden mi tak nie smakuje jak właśnie normalnie schabowy, wiecie, z kurczaka, z ziemniaczkami. No po prostu to jest miodzio. Ja, ja to naprawdę ubóstwiam. Czekam na starego, ale oczywiście stary, jak to stary. Napisałam do niego, mówię, będziesz na czas czy nie? On napisał jo. Zamyśla się człowieku, czy będzie na czas, czy nie będzie na czas. Jo. Halo, halo. Końcówka już naszego dnia. I słuchajcie, ja wyszłam sobie na spacer. Mój taki, który od kilku dni ominęłam niestety, bo cały czas coś robiłam i tak dalej, więc naprawdę mało chodziłam. Ale dzisiaj właśnie postanowiłam, że wyjdę i jeszcze idę właśnie do Dorotki po książkę, bo yy, jedna jeszcze osoba chciała właśnie od Dorotki kupić książkę, dlatego idę, idę kupić książkę. <laughs> No Jezu, to jest język polski jest trudne. Masło maślane. Tak. I powiem Wam szczerze, że bardzo się źle czuję z tym, że odpuściłam sobie tutaj i je ćwiczyłam, i ten, ale ciągle coś robiłam i powiem Wam szczerze, że ten czas tak zapierdziela, że to jest masakra. Eee... Jesteśmy po obiedzie i powiem Wam szczerze, że jestem taka pełna katastrofa. No. Ostatnio Wam nie nagrałam tego naszego nowomiejskiego rynku, więc robię to teraz. Nic specjalnego, sama betonoza. Dzionek zakończony, także pa pa!